Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy i moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z gry Dead Realm. Słuchajcie, chciałem od razu wam zaznaczyć, że niestety trochę z powodów technicznych będzie mój głos ciszej. Postaram się zrobić co tylko mi się uda, żeby dźwięk brzmiał dobrze, ale dogrywam to już po nagraniu samego odcinka, zatem zapraszam. Gierka jest troszkę zbliżona do tego, co robiliśmy w Garry's Modach. Gramy w trybie Hide and Seek, tylko będzie nieco straszniej. A jak? To już zaraz zobaczycie. Zapraszam do odcinka.
O nie, duch się przebudził.
Przyjaciele, mówicie, że kanał wentylacyjny?
Ej, dobra, Kubson, ej, w sumie to nie jest takie głupie miejsce, żebyśmy tu zostali i się stąd nie ruszali.
Nie, nie, nie. Koczowniczy tryb czekania.
Aha, no dobra. Ej, Kubson, ej, patrz, Kubson, patrz, co znalazłem, chodź, podsadzisz mnie. Ej, a tego ducha jakoś słychać, jak jest bliżej
Ja was zaraz znajdę.
Nie wiem, słyszę jakieś schizowe organy i trochę się sram.
troszeczkę, czy to jest coś takiego, że...
Nie, wiesz co, jak klikniesz prawym, to gdzieś tam w rogu ci wyskakuje, że potwór jest blisko.
Powinien ci taka czaszka wyskoczyć chyba wtedy, wiesz?
Aha, no dobra.
Jezu, jakieś schizowe radio.
Czy mówicie o tym Darkroomie? Nie, nie o tym Darkroomie.
Chodź, Bladii, chodź.
Nie zamykaj za mną drzwi za sobą.
Bo tutaj jest kilka Dark...
Dobra.
O kurwa macie!
O!
Nie, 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 chodź tu, Bloody, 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 Bloody.
Uch, ale mnie Ja już myślałem, że to tutaj.
O!
Bloody, Bloody, Bloody.
O ja pierdzielę.
Jest dość strasznie.
Ignacy? Wiesz może, gdzie jest ich Darkroom?
Nie, przyznam szczerze, że się zgubiłem, ale zesrałem się prawie, jak cię zobaczyłem, naprawdę. Ale przyznam ci szczerze, że twój potwór jest trochę podobny do ciebie.
<laughs> Dziękuję, czyli co, że nie, wiesz, nie mam 1,30 m wzrostu.
Bo ma taką uśmiechniętą buzię, chciałem powiedzieć.
A ja zawsze mam uśmiechniętą buzię.
Właśnie dlatego.
Zwłaszcza kiedy jestem wraz z moimi przyjaciółmi.
Bloody, chodź, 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 chodź.
Mhm.
Ej, mam rozumieć, że teraz są dwa potwory, tak?
Bloody.
Tak.
O, co to?
No, interpretuj to jak chcesz.
Nie wiem.
Ej, słyszę kroki.
Ja też słyszę. A, pod prawym widać jak chodzi taka chmurka.
Widać, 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 cicho, cicho, cicho.
A co jeżeli ty ich zostawiłeś na górze jak największy gałgan?
O, ho, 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 ho!
Ja!
No, gdzie oni są?
Chodź tutaj
Gałgan.
O!
wróć do mnie.
Dzień dobry.
Wróć do mnie.
Nikogo tutaj nie ma.
Zjedz ich.
Jak mnie wystraszył.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Łap Kubsona! Gdzie jest Kubson?
O, mamy go.
Jezu, zauważyłem, że tam
Masz go?
Mamy ich.
wchodzisz.
O Jezus, nie, ale to muszę nagrywać z kamerką.
<laughs>
O,
Ja cię kręcę, ależ mnie wystraszył.
Tutaj musi być kamerka, kochani.
o ja pierdzielę, co to za gra chora jest.
Chodź z nami.
Tylko tych dziur w suficie i pod sufitem jest dużo.
My tutaj zaraz znajdziemy. Chodźcie. Chodźcie za mną.
Dobra, Kubson prowadzi. Zobaczymy, co Kubson takiego wymyśli teraz.
O nie, poczekaj, bo tam jest Mandzioka.
O nie, tam jest potwór. Uciekajmy stąd szybko.
Czekaj, czekaj, już, już.
Co robisz?
Chodź, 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 chodźcie, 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 chodźcie.
O, dobra, dobra. Kubson, ty jakbyś znał tą mapę już, co nie?
Wiesz co?
Tutaj to ja byłem panowie.
Kubson zna tę mapę.
Nie.
Jakie takie secret? Dobre, to jest dobre.
Tutaj to już byłem, tylko to nie jest dobre miejsce.
O, i chodź tutaj, o tak, hop.
To nic nam nie da, jak na moje, wiesz?
A Ignacy.
Ja mam wytrzymałe nogi, wysokość na mnie nie robi żadnego wrażenia.
To niewiele nam da, bo wracamy w tym momencie.
Wiesz co, Kubson, szczerze mam wrażenie, że chodzimy w kółko, szczerze mówiąc.
Dokładnie to robiłem.
No ja mam właśnie też takie wrażenie, ale chodźcie.
Dokładnie to robiłem, jak byłem potworem.
Gdzie wy jesteście?
A może...
Ej, to może tutaj faktycznie, to nie jest takie głupie.
No to nie jest takie głupie.
Zastanów się.
O, tutaj, patrzcie gdzie, o, patrz.
O, właśnie, ale wiecie co? Jakbyśmy się schowali, znaczy każdy w innym kącie.
O, każdy w innym kącie.
A, dobra. Dobra, to niech ktoś wejdzie, ej, Ignacy, wiesz, to nie, no nie z tej strony może, wiesz? Spróbuj, o właśnie z tej strony. To włączył taką relaksującą muzyczkę.
Patrzę na... No...
Proszę nie mówić o żadnych muzyczkach, to nie jest dobry pomysł.
<laughs>
A co, boisz się muzyczki?
To prawda. Troszkę się boję.
Tutaj pod wami jest ogólnie taki barek. Myślę, że tam jest radio i tam leci.
Jest tutaj, kurwa. Nie ma go za.
<laughs>
Jest, widać go pod prawym.
<laughs> Dobra, niedobrze.
Spierdalam.
Bardzo niedobrze.
A nie, nie zdążę.
Uciekaj, Ignacy! Uciekaj, Ignacy! Uciekaj! Nie się!
Chodź tu, bladii!
<laughs> Nie, pomocy!
Chodź tu, bladii! Chodź tu, bladii!
Nie!
Chodź tu, bladii!
Nie!
Mam cię!
O Jezu, słyszałem to, słyszałem to.
Uj,
Nie, ja
O,
oj,
stąd uciekam.
zabił mnie!
oj, oj.
Ja stąd uciekam.
Kurde, i musiał
Chodź.
Dobra, dobra.
do mnie wskoczyć. Zamiast za Ignacym pobiec, to nie.
No, a ja właśnie też tak czekam, aż kurde na kimś się skupi.
<laughs>
O, dobra, wiem gdzie ucieknę.
A myślicie, że ja sam wiedziałem?
Wiem gdzie ucieknę, dobra. Już wymyśliłem.
Jezu, ta muzyka straszna.
Już wymyśliłem. Dobra, nikt mnie nie znajdzie. Teraz ja, kurwa, jestem w miejscu, gdzie mnie nie znajdziecie.
Ta.
No, no, to zobaczymy, Ignacy.
Aha.
O kurwa mać! O!
Kolejny umarł.
Zostałem sam, zostałem sam.
Kubson, wiesz co, na twoim miejscu to ja bym się obawiał. W każdej chwili coś może na ciebie skoczyć.
O!
Jesteś w momencie, w którym jesteś w miejscu, w którym cię nikt nie znajdzie, tak?
Mandzio, nienawidzę cię, <laughs> nienawidzę cię.
Tak myślę.
<laughs>
Ja, człowieku, tak nienawidzę horrorów.
Tak myślę, że jestem w takim miejscu. No to właśnie o to chodzi, żeby grać w horrory, kiedy ich nie lubisz.
Ja pierdzielę, nie będę spał
<laughs>
O Jezus.
dzisiaj. <laughs> Problem
O
I masz
po prostu.
Jezus.
król! Jest tylko jeden.
O Jezus.
Ja pierdzielę.
Jak głupi po tej mapie chodziłem, próbowałem znaleźć kogoś.
Ja tak samo miałem ten sam problem, jak grałem jako duch.
Holy shit.
Chodź, chodźcie.
O, teraz ja będę tutaj szukał was.
Dobra, chodźcie chłopaki, będzie trzeba...
Pierdolę was,
No dobrze,
Nie,
kumple.
Mandzio.
Wiecie, Ignacy byłoby się dobrze schować? Nie tutaj.
No.
O, tutaj jest fajne miejsce. Kuba, wiesz co? Można zrobić zwyrodnialstwo i chodź, ja chcę zrobić zwyrodnialstwo z tobą, tylko że to nie tutaj.
No.
Ja pamiętam, że było takie jedno zwyrodniałe miejsce.
Wyrodniarstwo ze mną.
Jezu, troszeczkę taki jesteśmy trochę tak w dupie. Nie wiem, gdzie możemy się schować.
Kurde.
Czekaj, bo to można przesunąć. Weźmy to, odsuń to, odsuń to.
No ale...
Jakoś to można odsunąć.
Potwór się przebudził.
Ale tutaj nic nie ma.
Chodź, Igna, chodź tu.
No dobra.
Kurde, ale znalazłem przejście.
To jest dobre miejsce.
Tak, już was szukam.
Ale bym
Jezus Maria,
Wasze miejsce.
miał, kurde, zdziwienie, kiedy...
ja się boję, jak siedzę tylko na kamerach, naprawdę.
Ale zrozum, jak masz jeszcze takie zdziwienie, kiedy sobie patrzysz na kamerki elegancko, a tu nagle ci duch wyskakuje.
<laughs>
Wiesz, co było najgorsze, że ja przed chwilą słyszałem jego kroki i ja wiem, że to się może zaraz wydarzyć.
To już by było w ogóle.
Dum, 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 dum.
Czy przed chwilą, no jakiś czas temu.
A wiesz, poczekaj tu.
Nie, nie! Proszę, nie szukajcie mnie!
Gdzie ten Kuba się podział?
Nie szukajcie mnie!
Ja pierdzielę, jakie to było straszne.
Jezus, a ja tak właśnie tak...
Nie szukajcie mnie, proszę was.
A był tu?
Dobra,
Kupsu, gdzie jesteś?
Nie ma mnie.
ja muszę Ignacego znaleźć.
To jest mój cel. To jest mój cel tego życia.
Nie rób mi tego, nie rób mi tego.
Ej, wiesz co?
I...
Chyba wydaje mi się, że wiem, gdzie on może być, bo jeśli słyszał kroki, to musiał być gdzieś niedaleko moich takich pierwszych poszukiwań.
Aha.
<laughs> O nie.
O, Kubson, widzę cię.
Widział ducha?
Dobre miejsce.
Gdzie?
Na kamerze cię widzę. O, duch! O nie, o nie, <laughs> widzę go w kamerze. Bar entrance.
Aha.
Duch już na ciebie poluje, a wręcz
Zostawcie mnie w spokoju.
może być już nawet blisko.
Proszę mnie zostawić w spokoju. Ja nawet się nie ruszam, pierdolę to. To jest hide and seek i tu się trzeba hide, a nie seek.
<laughs>
Ty!
Masz go?
Chodź tu, Kubson!
O, Kubson ucieka, widzę Kubsona.
Gdzie jest?
Nie, nie, nie,
O Jezu, jakie to jest
Chodź tu,
nie, nie, nie.
schizowe.
Kubson!
Nie, tylko nie mów, że jest za mną, nie mów, że jest za mną, nie mów, że jest za mną, nie mów, że jest za mną.
Był za tobą, dokładnie za tobą. Uciekaj lepiej, Kubson.
Uciekam, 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 uciekam.
Kubson!
Speed mi się skończył, nie.
O nie, o nie.
O, widziałem, jak go tutaj złapałeś na schodach.
Holy shit.
O Jezu, widzę te duchy, Jezu, jak ja tego nienawidzę.
To został sam Ignaś i trzy duchy.
Ja się zesram, stary, na rzadko.
O!
<laughs>
Chłopaki, nie mógł się on nigdzie ukryć.
No, też tak myślę.
Co wy gadacie, zaraz go tutaj znajdziemy.
Gdzie on mógł być?
Wszystkie przejścia trzeba sprawdzić. Po sufitach się rozejrzeć.
Gdzie on mógł być?
No, patrzcie do góry. O, widzę jednego duszka. Jezu, te dźwięki są przerażające.
O!
Kogo on widzi? No nie
O, widzę kolejnego
Trochę czas się
znajdzie.
duszka.
kończy.
Któryś skacze przez stoły teraz, duszek, ale to był zły pomysł.
O, to ja sobie skakałem przez stoły.
A, to nie znajdziemy go, nie znajdziemy go.
No tak, no tym
Czekaj.
O!
razem Ignacy, to ci się udało.
Tym razem mu się udało.
O!
No.
O! <laughs> Moi koledzy.
Gdzieś ty był?
Znalazłem go, ale kurczę, za późno.
<laughs> Jezus Maria, to każda runda to jest walka o zdrowie serca mojego, naprawdę.
<laughs> Widziałem cię, Ignacy.
O nie, znowu jestem człowiekiem, wolę być duchem,
<laughs>
No ja bym też
bo to nic mnie nie przestraszy.
O.
chciał być duchem, kurde.
Dobra, Kubson, wiesz co, musimy się gdzieś schować naprawdę w dobrym miejscu i to bez żartów.
No to chodź, chodź, chodź.
Gdzieś w takim miejscu, ej, a może...
Ale nie tutaj, chodź gdzieś tam.
No dobra, tu nie, ale w jakimś dobrym
To jest duchem tym razem.
Tam jest skrzynka, chodź, Mandzio.
miejscu.
Ghost, o nie! O nie!
Znowu. Znowu.
Dziwne, że jak nigdy nie jestem zdrajcą, nigdy nie jestem mordercą, to duchem jestem najczęściej.
To prawda, to mi się strasznie nie podoba.
Ta.
Dobra, przynajmniej będę widział, jak wychodzisz. Bo na kamerze cię widać.
Ty, ja jestem ciekaw, czy można wejść na te wiszące, tylko że z innej strony.
Ej, mi się wydaje, że da się.
O kurwa mać!
Ty, czekaj.
Cześć! <laughs>
Ty, czekaj, ja...
Jak coś zrobił?
Nienawidzę tego!
Po prostu zrobiłem tutaj ze sprintem,
Nienawidzę tego.
Uff.
nie?
Co tam u ciebie, przyjacielu?
Ej, patrz, teraz.
Nie, zesrałem się, stary,
O, dobrze, ej!
O!
znowu. O Jezus Maria, ta gra jest... Już aż tak się nie boję jej, ale dalej mnie przeraża. Nawet ten ekran ładowania pomiędzy rundami, nie?
To są...
Nie wiem, kogo słyszę.
Uciekaj!
No bez jaj, nie?
Nie! Skąd ty tutaj jesteś?
Bez jaj!
O chuj, on tu już jest.
<laughs>
No i znowu Ignacy sam został.
Kurwa.
A w sumie miałem jeszcze jedną taką koncepcję, wiecie? Taką jeszcze jedną kryjówkę mi się wydaje.
Zjebałem się z jednego parkura właśnie, którego chciałem zrobić. Się na głupi łeb wywaliłem. Mika, nie stój tu obok mnie, proszę cię, bo się zaczynam bać. Kurwa mać, nie. <laughs> Mika mi presję mi Mika wywiera, nie mogę czegoś zrobić.
Najlepsze.
Ignacy, nie możesz całe życie uciekać przed przeznaczeniem.
No właśnie, nie bądź taki.
Ale ja właśnie nie uciekam, jestem cały czas w jednym miejscu. I próbuję zrobić jeden parkour.
No, no. <laughs>
Tylko opóźniasz ten proces, Ignacy.
Kurwa mać, nie! Jezus Maria.
<laughs> Dokładnie, cały czas w jednym miejscu.
A właśnie on tutaj po prostu był.
Jezus Maria, jak ja tej gry nienawidzę.
Widzicie?
<laughs>
Ja sobie tu wchodzę i tak patrzę, jakiś gałgan spadł z szafki.
Ja spadam 3 razy czy 4 pod rząd.